Budynki. A, jest ich tutaj dużo. Wiadomo, jaki taki student na początku. Na pewno <laughs> będzie możliwość, że się zgubisz. E, nie każdy kampus jest taki duży jak ten. Myślę, że tu jest około pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy studentów, więc e, no tu jest dużo dość tych budynków. E, więc e, można się zgubić w tych pierwszych tygodniach, ale, ale wiadomo, że tak jak wszędzie, no, gdzie nowe miejsce, to, a, to trzeba się przyzwyczaić do wszystkiego. Tu następny Astronomy, Public Issues, Program Development Evaluation Center, czyli jeżeli pewnie studiujesz astronomię czy coś w tych kierunkach, to tu jest taki budynek twojego departamentu. Tu akurat sam wiem, że jest budynek dla e, studentów e, international. Tak jak widzisz, nie wiem, czy widać tą tabliczkę International Center, więc wiem, że jeżeli tu wchodzisz, jest takie biuro dla international students i, i tu jest twój e, doradca, pomaga ci wybrać zajęcia, e, czy zapisać się na zajęcia, jeżeli masz jakieś problemy z wizą, czy e, paszportem, tutaj wszystko jest załatwiane, oni ci pomagają, abyś wiedziała wszystko tak, jak jest. A informują ci o różnych wydarzeniach dla studentów a, zagranicznych, czy to spotkaniach, czy grupach, w których możesz się zapisać, możesz być częścią e, i robić, jeżeli masz czas poza siatkówką, poza sportem, a do takich rzeczy, to oni na pewno ci doradzą we wszystkim. Pomagają ci również w tym całym procesie adaptacyjnym na początku, e, na początku roku. Tu już muszę być ciszej, bo tu jest, a, ludzie się uczą. Jest tak jak widzisz, University of Florida International Center, różne flagi. Congratulations, graduates, więc wiesz, że już ludzie tu a, skończyli. Ja tu nawet wejdę. Oj. Otwarte. Tak to wygląda. Biuro, zwykle jest recepcjonistka. Ona ci pomaga. Możesz spotkać się, tu są biura tych advisors. Możesz ich spotkać.
Hi, do you need help?
No, man, I'm just recording, just showing how the international office uh, looks.
Oh, okay.
Uh, where, where are you from?
I'm actually from the Exchange Visitor Services. <laughs>
Really? But have, are you like international? Were you an international student?
I was a few years ago.
Where are you from?
Brazil.
There you go. Yeah, man. I'm from Poland.
Yep. So you might want to record the other side as well.
Yeah. It's better?
Not better, different.
Different. Okay. Okay, let me go and record. Thanks, man.
No problem.
Brazil. Jak widać. Tak to wygląda.
Kolega, e, jak widać, był studentem, a teraz pracuje tu dla szkoły. Jest wiele takich możliwości, e, gdzie e, wiadomo, studiujesz w szkole, a, a potem dostajesz tutaj pracę, tak jak ja. Ja byłem tutaj studentem, atletą, e, zostałem trenerem. Jestem tu już od e, siedmiu ośmiu lat w Stanach. Tu jest druga część tego biura, tak jak widzicie, e, flagi. E, tutaj e, helpdesk, czyli jeżeli masz jakieś pytania, też ci pomagają. Starbucks w takiej szkole, telewizja, tu możesz zrobić e, zadanie. Bardzo pusto, tak jak mówię, zazwyczaj e, zazwyczaj jest więcej tu ludzi, studentów. A jest tu dość, tu taki Starbucks, możesz się napić kawy. A czasami jako, jako e, siatkarka, czy jeżeli grasz w inne sporty, e, dostajesz taką opcję takiego, że możesz e, jeść ile chcesz w danej kafeterii, a dodatkowo masz tak zwany taki kredyt, żeby na przykład napić się kawy w Starbucksie, czy pójść do Chick-fil-A, e, czy innych e, takiego sklepiku, jak tu widzisz, sklepiku, a, gdzie, gdzie, gdzie możesz znaleźć Gatorade, czy jakieś batony. Tutaj się dziewczyna uczy, jak widać. A, tu grab and go, sushi, co w takim sklepiku jest. A, więc są takie zwykle napoje, jakieś snaki, a, napoje, shake'i, kawa, a, jakieś różnego rodzaju, no takie rzeczy, jak możesz kupić tak naprawdę na stacji benzynowej, ale tu trochę jakieś sushi możesz znaleźć. E, tu banany, jakieś zdrowe rzeczy. A, więc tak to wygląda. A, więc tak jak mówię, czasami twoje stypendium pozwoli ci na to, że o, dodatkowo do pełnego a, możliwości jedzenia w kafeterii e, dostaniesz takie zwane flex points, że będziesz mogła je używać na cokolwiek chcesz w szkole. Czy to Starbucks, czy jakiś sklep, czy taki e, fast food place, tak jak tutaj zobaczycie. A, Chick-fil-A, restauracja, tu studenci sobie chodzą i jedzą. Więc wiadomo, możesz kupić oczywiście to za swoje pieniądze a, lub możesz a, skorzystać ze stypendium i tak jak mówię, niektóre szkoły e, dadzą ci te flex points i będziesz mogła je wydawać e, tutaj w, w tych sklepach, ale to również zależy od ciebie. Są takie opcje, że sama wybierasz, czy powiedzmy wybierasz nielimitowane ilości posiłków e, w kafeterii takiej szkolnej, zwykle ich jest parę, lub wybierasz a, flex points, wyłącznie flex points, czyli że tylko masz a, szansę, masz pełn, e, pewną ilość a, Pewną ilość a, punktów. Wiadomo, każdy lunch czy wyjście do sklepu kosztuje coś, e, czy to kawa, czy nawet wejście do kafeterii, wiadomo, na tym też możesz wejść i, i ta ilość punktów idzie do zera, więc, a, więc y, to już zależy od ciebie, jaki plan wybierzesz, ale chcę, chciałem powiedzieć o możliwościach, jakie tu są, więc a, jest tych możliwości dużo.